Nie używam w tej chwili swojego efektu. Chciałbym powiedzieć trochę o sobie, żebyście usłyszeli mój głos, jak również o swoim efekcie, o swoim wynalazku. Jąkam się w zasadzie od dziecka, odkąd miałem 5-6 lat. Miałem wiele terapii logopedycznych w moim życiu, bardzo wiele. Żadna z nich nie pomogła, oprócz jednej, którą miałem 20 lat temu. Nie chcę w tej chwili reklamować tej terapii. Terapię, którą miałem 20 lat temu, zamieniła moje średnie jąkanie. Czasami się pogarszało, jak to myślę, że wszystkich. Zamieniła na lekkie jąkanie, które jest w tej chwili, ale to jąkanie jest we mnie cały czas, nawet pomimo tego, że w zasadzie mogę mówić w miarę płynnie. Nie dokończyłem tej terapii, którą miałem 20 lat temu. Po kilku miesiącach za szybko przyspieszyłem. Nie stosowałem się do wszystkich zasad. Moje jąkanie wróciło. Przez następnych, w zasadzie w tej chwili już 20 lat, moje jąkanie wahało się w górę i w dół. To zależało, w jakim kraju mieszkałem i w jakim języku mówiłem. Najlepiej mi się mówiło po angielsku, gorzej mi się mówiło po polsku. W tej chwili mówi mi się po polsku o wiele lepiej. Najgorzej mówiło mi się po niemiecku. 7 lat temu wpadłem na pomysł, że pewien zmanipulowany efekt dźwiękowy pomaga mówić mi płynniej. Nie jąkam się, co jest bardzo istotne, nawet myślę, że o wiele istotniejsze niż to, że ten efekt pomaga mi spowolnić moją mowę, jest to, że nie czuję bloków, czuję relaks. Nawet jeżeli czuję, że jakiś blok nadchodzi, to znika.
Jest nieszkodliwy, pod warunkiem, że stosuje mój efekt. Efekt ten jest zbliżony do efektu tak zwanego echokorektora. Wiem, że były różne echokorektory w Polsce. Ja sam miałem taki echokorektor, akurat z Lublina. Wiem, że jest taki echokorektor z Gdańska czy z Trójmiasta. Nie chcę wypowiadać się, nie chcę negować tamtych echokorektorów. Powiem tylko, że poza tym, że spowalniały twój głos, twoją mowę, nie dawały zupełnie nic. Nawet echokorektor z Trójmiasta wręcz powodował, że mówiło mi się trudniej, że jąkałem się bardziej. Miałem taki echokorektor na uszach 7 lat temu, przez chwilę, żeby z ciekawości wypróbować. Używałem echokorektor z Lublina, pewnie wielu z nas wie, kto go stworzył. Używałem go przez wiele lat bez efektu. Efekt był, gdy ćwiczyłem w domu. Był to echokorektor na 220 V, czyli nie można było z nim wyjść na zewnątrz. W większości przypadków, gdy ćwiczyłem, byłem sam. Czasami był ze mną kolega czy ktoś z rodziny. Wtedy również mówiłem płynnie. Problem zaczynał się, gdy wychodzisz na zewnątrz. Wszyscy o tym wiemy. Tam jest pole bitwy, tam są bloki, tam masz problemy z płynną mową. Dlatego też bez sensu było dla mnie ćwiczenie u wielu logopedów w gabinetach, ponieważ nawet pomimo uzyskania w miarę płynnej czy płynniejszej mowy w gabinecie, po wyjściu z gabinetu mowa wracała sobie do stanu pierwotnego, czyli do jąkania. Mój efekt, który mam, działa na mnie, działa też na innych. Zostały przeprowadzone testy w Anglii, w Polsce na ponad 25 osobach. Chciałbym zaznaczyć, że nie jest to magiczna pigułka jak w Matrixie, która cię przeniesie w inny świat, która po połknięciu spowoduje, że twoje jąkanie zniknie. Ale ten efekt będzie powodował to, że będziesz mógł kontrolować swoją mowę. Pod pojęciem kontrolować swoją mowę mam na myśli nie kontrolować swoje jąkanie, bo nie będziesz się jąkał, tylko kontrolować swoją płynną mowę.
Wiem, że jest trudno mówić wolniej. Sam mam z tym problemy, dlatego też wymyśliłem to urządzenie, ten efekt. Jest bardzo trudno, jest trudno zwolnić, jest jeszcze trudniej utrzymać to wolniejsze tempo. Zasada działania, jak wspomniałem, jest zbliżona do echokorektora, czyli mówimy do mikrofonu, słyszymy w słuchawce swój spowolniony głos. Cały trik polega na tym, cały sens polega na tym, żeby iść razem z tym głosem słyszalnym w słuchawce, żeby go nie wyprzedzać, żebyście szli z nim razem jak ze swoim przyjacielem na maratonie, gdzie nikt z was nie chce wygrać. Biegniecie razem, biegniecie równolegle. Gdy słyszymy swój głos równolegle, bloków nie ma, bloki znikają. Moja teoria mówi, że mózg ma zdolność do samonaprawienia się, do naprawienia się z jąkania. Jest to niepotwierdzona naukowo teoria. Możliwe, że zajmie to lata, możliwe, że całe moje życie, może nawet moje życie nie wystarczy. Następne 20 czy 30 lat, ale moja teoria mówi, że mówiąc wolniej, tak na przykład jak mówię w tej chwili zwolnionym tempem, mam pełną kontrolę nad swoją mową, nie jąkam się, nie mam bloków, czuję się bezpieczny, gdy używam ten efekt. I wtedy powoli uczę swój mózg, żeby mówił płynnie, żeby nauczył mówić się płynnie. Sam używam ten efekt od około 2 lat, kiedy dostałem prototyp w swoje ręce. Było to utrudnione na początku, ponieważ był to prototyp jako program komputerowy, był na laptopie. Z laptopem jest ciężko wyjść na ulicę. Później przeszedł na tableta. Też jest to nie za bardzo poręczne, żeby nosić tablet w ręku. W tej chwili będzie to przerzucone na smartfona jako aplikacja. To od ciebie zależy, co z tym zrobisz, jak często będziesz to używał, czy będziesz używał to cały czas, czy tylko czasami.
Natomiast chciałbym uczulić przed używaniem dwóch mów, czyli swojej starej mowy szybkiej z jąkaniem i nowej mowy, która powinna być trochę wolniejsza. Być może takie tempo, które jest w tej chwili, wystarczy. Nie wiem, być może będziemy musieli zwolnić jeszcze bardziej. To zależy od indywidualnego podejścia. Różnie się jąkamy w różny sposób. Jedni pewnie będą mogli mówić szybciej, drudzy będą mogli mówić wolniej. Nie wiem, jak długo będziesz musiał mówić wolniej. Może to zajmie miesiące, może rok. W następnych dniach czy tygodniach następne filmy, jak ma być to używane, jak powinno być to używane, ponieważ wyłącznik i włącznik i regulacje do tego masz ty. Nikt nie będzie cię kontrolował. Ty będziesz kontrolował urządzenie, a urządzenie będzie kontrolowało szybkość twojej mowy. Nie będzie nikogo, kto będzie stał nad tobą. Jeżeli oszukasz urządzenie, będziesz oszukiwał sam siebie. Będą potrzebne lekcje z niektórymi z was, być może nawet z wieloma, ponieważ miałem problem z wieloma osobami na testach, żeby zwolnić ich mowę i żeby utrzymać ich wolniejszą mowę.